Jesteśmy pod ambasadą Francji. Widzimy naszego przyjaciela na rowerze. Czołem, kamracie.
Czołem, czołem. <laughs>
No, tutaj widzisz, jest akcja z krzyżami pod ambasadą.
Tak, tak.
Widzimy naszych przyjaciół, którzy
To nawet, nawet nie tyle są krzyże, szanowni państwo, tylko to są krucyfiksy.
tam są. Tak, czyli element egzorcyzmu przeciwko złu.
Czyli z, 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 z Jezusem Chrystusem, z sylwetką Jezusa Chrystusa.
I poprosiłem tutaj naszego Wojciecha Olszańskiego.
O, Radek śpi.
Pukam tutaj w szybę. Właśnie, tutaj jest nasz celebryta, który dzielnie z tym krzyżem... Chodź, Radosław, chodź tutaj.
Cześć, Radek. Jak się masz?
Czołem wielki Polsce.
Czołem, jak się masz?
Kiepsko, bo jestem po dwudziestoczterogodzinnej służbie ochronnej. Bo w ochronie pracuję.
Coś ty.
No.
Tak, ochronie dworca P K P.
I jeszcze, i jeszcze, miał, jeszcze miałeś siłę dzisiaj z, z krucyfiksem pod ambasadą być?
E, tak jest, bo ja zawsze na to mam siłę. Jeśli chodzi o patriotyzm i przede wszystkim o wspólne nasze dobro, e, o dobro Polski, e, Francji, Europy, to jestem na pierwszym miejscu.
Ale patrz, w jakiej kolejności to wymieniłeś. Polska, Francja, Europa. Słuchaj, kto to doceni? Ja to docenię.
Ja też to oceniam.
Powiem ci, bo tak, w Polsce mamy dziewięćdziesiąt kilka procent katolików, tak? Tak się oficjalnie podaje.
Dokładnie.
I yy, na te dziewięćdziesiąt kilka procent to ta pa, parę osób z tymi krucyfiksami to nawet nie wiem, czy to jest jakaś cząstka promila <laughs> z, z całej naszej populacji.
Dokładnie, a ja zauważyłem, że dziś to większość osób niestety się yy, wstydzi, niestety, mówię z wielkim ubolewaniem serca, wstydzi się krucyfiksu, naszego, naszego symbolu yy, wiary.
A zadam ci pytanie, a jak myślisz, a muzułmanie się wstydzą półksiężyca swojego i, i co tam oni tam jeszcze mają, półksiężyc i, i, i to, wstydzą się zielonej flagi?
Zieloną flagę proroka.
Na pewno nie.
E, oczywiście, na pewno wstydzą się, tylko oficjalnie przecież tego przecież nie powiedzą. E, w, prosto w oczy.
A nie, ja myślę, że muzułmanie się nie wstydzą zielonej flagi i półksiężyca. Że oni by potrafili stać z zielonymi flagami, na pewno był i manifestować, tak, tak, tak.
I manifestować, e, i manifestować to, tak?
Tak myślę. Dlatego y, smutno mi, ja wiem, to nie są nasze wybory, to nie jest nasz prezydent, ale jak powiedziałem, Francja jest na pierwszej linii frontu. Jeśli Francja przegra,
A przegra. Potem przyjdzie kolej na nas.
to przyjdzie kolej na nas. Więc trzeba wesprzeć.
I dlatego właśnie Panie Boże chroni Europę i poprzez takie stanie właśnie z krucyfiksami y, trzeba właśnie y, im y, powiedzieć y, poprzez Ducha Świętego, y, żeby opamiętali się, bo to jest tak, jakbyś po prostu dał im po prostu sznurek i powiedział: macie, powieście się.
Wiesz co?
Pan Bóg to robi tak. Pan Bóg może nas wesprzeć, może nas wspomóc, może nam dodać siłę Duchem Świętym, ale za nas nie zrobi. Więc jak Pan Bóg zobaczy, że, że katolicy, Polacy, Boże Narodzenie tak, Wielkanoc tak, jak najbardziej, ślub kościelny tak.
Dokładnie tak.
Wiesz, jaką miałem sytuację? Byłem świadkiem, jak znajomi, których nie znam, prosili znajomego, którego znam, o to, żeby był świadkiem na ślubie kościelnym. I ten znajomy mówi tak, zaraz, ja mam być świadkiem na waszym ślubie kościelnym, dlaczego? No bo ty jesteś taki wierzący. No ja jestem, ale wy nie jesteście, po co wam ten ślub? No bo ślub to musi być w kościele. Ale zaraz, on mówi, jaja se robicie? Coś wam to robi ten ślub w kościele? Przecież wy nie plujecie na Kościół, na naukę, na Chrystusa, wymiotujecie nienawiścią, to teraz wam się z ślubu kościelnego zachciało? Na co oni mówią dalej? No tak, bo wiesz, chodzi o tę sukienkę, o te organy, no żeby ten ksiądz tego ślubu dał. Ja mam być, ja mam brać udział w tej, w tej szopce? On się pyta ich, ja, znaczy co, wy mi proponujecie, żebym ja brał udział w tych jajach, które wy sobie proponujecie, bo dla was to nie ma znaczenia żadnego, tak? No, no ma, no to ma czy nie ma? Ja nie będę waszym świadkiem na ślubie w tym kościele. Odmówił im. I tak powinno być. Bo, kochani, albo jesteście tacy twardzi, nowocześni, no to bądźcie do końca. Do końca bądźcie. Jak macie w głębokim niepoważaniu Kościół, to miejcie go do końca. To nie, to nie organizujcie Bożego Narodzenia. Nie, nie święćcie jajek. No bądźcie konsekwentni.
Biegnie do nas y, Rempalski. Co tam?
Przegonili cię?
Pociesza, chcę pocieszyć Radzia.
No.
Co masz dla Radka?
No.
Ech.
Radziu, ile ty palisz dziennie papierosów?
Ja, y, oka, ja okazyjnie po prostu raz na jakiś czas mi w ogóle nie można takich rzeczy.
Także Radek, po, podsumowując, słuchaj, nie wiem, czy wiesz, czy ci się to spodoba, czy nie, wpisujesz się w całą armię rycerzy krzyżowych.
Pocieszam
Czy to coś dla ciebie znaczy?
Radosława.
E, aż, aż wstanę po prostu i uścisnę ci po prostu twoją znaczną dłoń, bo y, ty też do tej armii poniekąd przecież też należysz.
Ale wiesz, wiesz, coś, to nie wiem, no wiesz, to, to na pewno nie jest łatwe. Natomiast widziałem kilka min. Idzie młoda, piękna dziewczyna, blondynka, yy, wchodzi na głosowanie, a potem wychodzi z tego głosowania i musi zamanifestować swoją niechęć do nas. Patrzy na ten krucyfiks i robi...
Bo wiesz, ona jest lepsza, a my jesteśmy ciemnogród.
Dokładnie, ja ci powiem y, y, pewną ciekawostkę. Ja z krucyfiksem stałem i jeden z Francuzów y, ostentacyjnie zadał mi pytanie: panie, ten krzyż y, y, po ile masz? Y, y, za ile go chcesz sprzedać?
Chciał kupić, tak?
Y, panie, bo ja widzę, że ten krzyż y, to jest y, ciężki, on niedługo cię przygniecie. A ja powiedziałem, y, ten krzyż nie jest na sprzedaż.
No.
Y, to on się zapytał, to po co z tym krzyżem tutaj stoisz?
No.
A powiedziałem, stoję po to, aby poprzez ten krzyż Duch Święty do was y, przemówił, abyście nie wybrali Markol, Markolma,
Mar, Mak, Markona.
y, tak,
Mar,
Macrona!
Macrona, prezydenta, który chce położyć łapę na, na Polsce.
Markona, Markona. Nie, nie, on na razie, na razie położy łapę na Francji.
A
Bo wiesz...
na, na Francji, ale nie wiesz, czy, czy wiesz, ale na pewno wiesz. On powiedział, że jak zostanie prezydentem, to przyłoży rękę do tego, aby Polska y, y, dostała y, dużo większe sankcje niż zapowiadał właśnie y, ten właśnie Niemiec y, z Angelą Merkel właśnie.
Mhm.
A y, y, Angela Merkel jest y, przede wszystkim y, odpowiedzialna za to wszystko.